Plebiscyt sportowy Tygodnika Nadwiślańskiego wyłonił najlepszych lokalnych sportowców, drużyny sportowe i trenerów dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Nagrody wręczono im podczas uroczystej gali zorganizowanej w Tarnobrzeskim Domu Kultury. Była to szósta edycja organizowanego z przerwą od dwa tysiące jedenastego roku sportowego plebiscytu Tygodnika Nadwiślańskiego.
Jest to plebiscyt sportowy skierowany do sportowców amatorów, do sportowców, którzy na co dzień no, nie zajmują się tylko sportem zawodowo, nie żyją z niego, tylko tak naprawdę to jest ich pasja, robią to po godzinach, trenują po godzinach, czy też pracują na przykład z młodzieżą. Jest to kolejna odsłona tego plebiscytu. Nominowane do niego były osoby, które w ubiegłym roku no, jakoś mocno zapisały się w tej naszej lokalnej historii sportowej.
O tych sportowcach jak Robert Lewandowski e, czy inni sportowcy, no wszyscy mówią cały czas. Natomiast ci sportowcy, którzy e, są u nas, biorą u nas w naszym plebiscycie, niejednokrotnie trenują więcej niż zawodowi. Ja bym nie powiedział, że to są amatorzy. To są sportowcy, którzy robią to e, hobbystycznie, natomiast wkładają to w to całe serce e, i my dzięki tam, takiemu plebiscytowi dodatkowo możemy ich wyróżnić, żeby się poczuli docenieni.
Jest to plebiscyt organizowany po dwóch stronach Wisły, czyli tutaj u nas w Tarnobrzegu, powiecie tarnobrzeskim i w sąsiednim powiecie sandomierskim. Wybieramy najlepszego, najpopularniejszego sportowca roku, wybieramy trenera, wybieramy drużynę.
I tak najlepszą drużyną w powiecie tarnobrzeskim okrzyknięto klub sportowy Harpagan, który zajmuje się popularyzacją lekkiej atletyki wśród młodzieży i dzieci.
Jest to bardzo duże wyróżnienie ze względu na to, że przede wszystkim ktoś nas zauważył, nasz trud, naszą pracę, czas poświęcony dla dzieci i, i dla młodzieży. No i same dzieciaki są bardzo zadowolone, że ich uczestnictwo, ich praca y, też w jakiś sposób została dostrzeżona przez kogoś wyżej. My jesteśmy też z takiego kierunku sportu, sekcji lekkoatletycznej, która niestety w tym momencie nie jest zbyt popularna. Wiadomo, troszkę inne dyscypliny odbierają nam y, popularności, więc bardzo dużo czasu, no to dużo serca też wymaga, żeby coś z tego mieć i był efekt.
Nagrodę za zdobycie tytułu najlepszego sportowca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w powiecie tarnobrzeskim odebrał Kamil Zieliński, który otrzymał kwalifikacje na Mistrzostwa Świata w triatlonie. Odbędą się one w październiku tego roku w Stanach Zjednoczonych.
Kwestia ciężkiej pracy, wiadomo, ale, ale myślę, że ta systematyczna praca chyba w moim takim e, przypadku jest, jest taka, która daje ten wynik, e, gdyż raczej, raczej właśnie trenuję, uprawiam te sporty wytrzymałościowe, które gdzieś tam cały czas pielęgnuję z wiekiem, no i myślę, że, że wszystko to daje mi dobrą kondycję, zdrowie. Każda nagroda, każde wyróżnienie na pewno motywuje i gdzieś jest to fajne wspomnienie na pewno.
Laureatom plebiscytu z powiatu tarnobrzeskiego nagrody wręczyli prezydent miasta Dariusz Bożek, starosta Jerzy Sudoł, a także redaktor naczelny Tygodnika Nadwiślańskiego Rafał Nieckarz.
Bardzo się cieszę, że Tygodnik Nadwiślański prowadzi taki plebiscyt.
Gratulacje dla redaktora naczelnego, bo uważam, że to jest ważne, potrzebne i trafione. No i my staramy się jako starostwo wspierać sport, oczywiście sport amatorski. Wspieramy lekkoatletów, wspieramy pływaków, wspieramy piłkarzy, wspieramy badmintonistów.
Galę wręczenia nagród urozmaicił występ mażoretek Diament z Chmielowa, które w plebiscycie zajęły trzecie miejsce w kategorii drużyna.
There comes a time when we hear you call, when the world must come together as one. There are people dying, and it's time to lend a hand to life, the greatest gift of all.